Jestem ciekaw, co się stanie, jeśli sfuzujemy trzy Rainbow Pixel Wolfy. Co? Nie da się? Czemu? A no właśnie, pewnie trochę z Was chociaż będzie się zastanawiało, czemu się tak nie da. I pewnie już kilka razy próbowaliście i mieliście zdziwienie, czemu się tak nie da. A ponieważ nie da się wyfuzować mityków, ani nie da się dostać mityków ze sfuzowania. Więc gra by wam dała tego samego peta, co fuzujecie. Czyli gdybyście fuzowali trzy Pixel Wolfy, to byście dostali jednego Rainbow Pixel Wolfa. Gdybyście trzy D M, to by się dostali jednego D M, ale no po prostu gra nie chce, żebyście stracili i po prostu nie wiem, jak to działa do końca, ale na pewno wiem, że nie można takich sfuzować, bo by się dostali mityki, jakby się dostało je dostawać z fuzowania, ale się nie da, więc no, dziękuję za oglądanie, no i pa.